Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy na teściki takie petardki Colpo y, od Arpi. Mamy dziesięć sztuk opakowania, na które przypada też dziesięć gramów neku. Y, co do informacji, no to tak, certyfikacik C E jest, kategoria P jeden, nazwa, tak jak mówiłem, Colpo i to by było chyba w sumie tyle z informacji. Yy, jeszcze zobaczę tylko, czy jest data produkcji. Też chyba nie widzę tutaj nigdzie daty produkcji, ale może gdzieś mi umknęła. A dobra, mniejsza z tym. Lecimy sobie teraz, żeby zobaczyć, jak wyglądają petardki z bliska. O, fajnie tutaj ułożone. Szata graficzna jak najbardziej na plus. Tutaj styropianik, żeby chyba nie latały. No i tak, co do petard, plastikowe zatyczki. W środku też ładnie wykonane. Takie zielone kolposki, jednogramowe. O, tutaj mamy takiego byka. No i całe wszystkie informacje. Czyli tutaj mamy kod produktu, to, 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 to. Jaki tu jest kod produktu? To jest ten? Z A P jeden C, nie? To jest pięćdziesiąt jeden zero dwa łamane na Z A P jeden C. Także odpalamy sobie za chwilkę pierwsze sztuki na decybelomierzu, później na luźno i na innych tego typu rzeczach. A więc lecimy z teścikiem Colpo od Arpi. Dobra, także tradycyjnie na decybelomierzu resecik, maksik i odpalamy kolposki na decybelomierzu. Zobaczymy sobie, jak wypadną. Także leci pierwsza sztuka. Przypomnę, że są to petardy jednogramowe. Trochę cienki ląd w nich jest, ale to nic. Hmm. Jak na jeden gram nie wypadły źle. Decybelomierz pokazał sto dziesięć i dwie dziesiąte decybela. Co prawda jest śnieg i trochę tłumi, ale to nic. I lecimy teraz kolejna sztuka. Odpalamy w tym samym miejscu, ale w innej pozycji. No, także na pierwszy rzut, jak teraz odpaliliśmy, no to strzelają w sumie spoczko. Nie są aż tak tragiczne jak jednogramówki. A teraz pokazało nam sto jedenaście i dziewięć dziesiątych. Także za chwilę sobie lecimy z teścikiem Colpo na garnku, żebyśmy zobaczyli, jak to wypada z mocą, jakie one mają. Tak samo na śniegu, trochę w ziemi wbijemy, a resztę jakoś się wykorzysta naszych kolposków od Arpi. Daj na chwilę, czekaj. Daj na chwilę, stój, stój, stój. Wróć. Czekaj. Dobra, leci.
Hmm. Ej, ogólnie staliśmy jakieś trzy cztery metry od tego i przygłuszyło wam powiem, także fajnie wypadają. Klaudiusz odpala teraz kolposka e, pod garnkiem. Zobaczymy, jak on wypadnie pod względem mocy, jak wysoko ten garnek podbije. No, ładnie ułożony. To bym się nie spodziewał cudów. Chociaż ty, one lepiej wypadły niż megatreski.
Albo podobnie, albo...
No, ej, wypadły lepiej niż megatreski, także jak macie do wyboru, czy kupować te kolpo, czy megatreski na ląd albo na siarkę, bierzcie w ciemno kolpo. Dużo mocniejsze są. O wiele wyżej ten garnek podbiło. Także nie wiem, jak to możliwe, ale no, sami widzicie. Także jak ktoś oglądał e, teścik, w którym porównywaliśmy megatreski, tu gdzieś wam wyskoczy filmik e, z porównaniem tych megatresków, to możecie wpaść i zobaczyć, jak e, one wypadły i możecie sami ocenić, e, co sądzicie na ten temat. A my teraz odpalimy sobie w śniegu petardkę kolpo. Dobra. Odpalona. Ej, no fajne petardy, nie? Ile one dychę kosztowały?
Nie?
Ile kolpo kosztują normalnie?
osiem złotych?
osiem złotych? No to szczerze, jakbym miał do wyboru megatreski, te na siarkę, które kosztują dychę, praktycznie taka średnia cena.
Się taniej dorwać.
No, a, a kolpo? Ja bym brał kolpo. Kolpo są dużo mocniejsze. Więc, yy, więc tak jak mówiłem, ja bym wybrał bardziej kolpo od Arpi. Dobra, weźmy dwie sztuki. Dawaj, prezes albo Klaudiusz. Yy, w ziemię teraz sobie sadzimy. Tam mamy taki pagórek. Tu. To sobie zobaczymy, jak to wypadnie. Może być trochę ją głębiej. Dawaj tutaj w to. Tu, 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 tu. Dasz radę tutaj? Czy nie za ciemno?
Over.
Znaczy za ciężko?
Tu nie ma szans.
Daj, chłopie.
Ty bardziej w coś tam masz.
O kurde. Tej, no, nie da rady, bez kitu. Dobra. Pre- dla prezesa tutaj musimy bić. Kurde, jakie twarde jak cholera. Ech. No, żeby człowiek szukał dziury, w którą może wbić petardę. Masakra. O, cicho, idzie, idzie, kurwa, idzie. A jednak nie idzie. Dobra. Niech będzie tak. Dobra, poszła jedna. Walą ładnie. Bez kitu. Włożyłeś?
Nie, nie da.
Dobra. E, także widzieliśmy teścik na decybelomierzu, teścik na garnku, teścik na śniegu i teścik na... Na czym to było? Na, na, na... Teraz na ziemi. I, drodzy Państwo moi tutaj, szukam e, tej flary. Widzieliście ją gdzieś?
A, na dół.
Nie no, tu jest. To, tu.
A, tu jest Lara. Dobra, to weźmiemy sobie. Tu ogólnie nasze śmieci zbieramy. Weźmiemy sobie e, po single shocie. Wrzucę tego, tego kolpo tutaj. Czekaj. Wejdzie czy nie wejdzie? O, idealnie. Więc mamy kolpo y, po Flashing Thunderze. Dobra, klawisz odpalaj. I czy nam rozwali? No, także ładnie nam rozwaliło korpusik. Dawaj jeszcze, tam jest jeszcze jedna sztuka. Dawaj po korpusie, yy, po Dangerze. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Akurat jeszcze dwie sztuki zostały. Także, moi mili. Kurde, ślizga się ten Danger jak nie wiem co. No Jezu, wypadło, kurwa. Dobra.
Ja to zabieraj.
Na szczęście <laughs> mamy jeszcze jedną sztukę. Tak na zakończenie. Dobra, zrobimy już w ten sposób. O! No nie mówcie, że nie wypał. <laughs> Ja. Ewidentnie, jak widzicie, korpus po Dangerze nam nie sprzyja. Bo najpierw wyleciała nam petarda, <laughs> potem zgasła, ale no cóż.
Będery mają to do siebie.
No, <laughs> że gasną, nie? No, ale podsumowując, petardki Colpo. E, nie mógłbym powiedzieć, że to są świetne petardy, ale na pewno godne uwagi, jak na gramówki. dziesięć sztuk w paczuszce, gdzie za osiem złotych, od ośmiu chyba do dziesięciu, tam dokładnie nie pamiętam, ale mniej więcej w tej cenie możecie je kupić. No to są godne polecenia, wam powiem. E, tak jak mówiłem, producent Arpi, nie wiem, czy będzie widać. Op, ostrość, op, ostrość. Tak, producent Arpi, dziesięć sztuk w opakowaniu, więc jak najbardziej spoko petardy. Więc to by było na tyle z teściku petard Colpo. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i nara.